Spółdzielnia Socjalna OPOKA w Korszach jest spółdzielnią osób fizycznych założoną w listopadzie 2015 roku. Działalność firmy opiera się na świadczeniu profesjonalnych usług opiekuńczych dla osób starszych i niepełnosprawnych. Znak promocyjny Ekonomii Społecznej Zakup Prospołeczny został przyznany na usługi opiekuńcze związane z zaspokajaniem codziennych potrzeb życiowych, a w szczególności utrzymania czystości i porządku mieszkań, dostarczania zakupów, przygotowywania posiłków, przynoszenia opału i palenia w piecu, a także świadczenia pomocy przy załatwianiu spraw w urzędach. Znak promocyjny Ekonomii Społecznej Zakup Prospołeczny został przyznany za usługi związane z zapewnieniem opieki higienicznej i pielęgnacji osób objętych pomocą społeczną.